Spotkamy naj, najprawdopodobniej matkę, która składa na czerwie trutowym. Nie wiem, bo myśmy ją widzieli, ale mogła już odejść. Składała. O, to jest właśnie czerw trutowy, ramka pracy. Tyle wybudowały. Jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ramek pełnych. I być może, że przeszła na drugą stronę. O, dobra, jest matka, jest. O. Nie wiem, czy będzie to widać. Jest, idzie sobie, idzie sobie. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ja nie widzę tutaj na kamerach. Na kamerze. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Jest tutaj, o. Jest na rogu. O, jest. Teraz ją widzę. To jest ramka pracy. Matka, o, o. O, sobie idzie. Jest. Jest matka. Idzie i ona tutaj składa. Tu będą trutnie. To będziemy likwidować. Proszę bardzo, pięknie, pięknie. Telewizja ma. Na razie to odstawimy. O. Dobra. Są bardzo spokojne i to jest miło.